Cześć, nazywam się Mam 12 lat i mieszkam w przepięknym mieście.
Kebonafajda.
W moim rodzinnym domu obok Płońskiej 6.
Zaraz zaczniemy naszą wędrówkę rurą, która prowadzi do oczyszczalni ścieków. Dobra, Dzianie, i tak idziemy, dawaj dalej.
O tu mam Segala Van Damma o.
Muszę się zastanowić, co sensownego powiedzieć. Wyjebane mam w te życie i w te donacje. Panowie, powiem wam jeszcze coś. Każdy robi co może, kurwa, żeby tylko się odstresować i zapomnieć o problemach.
Drogi kurwa był.
A to dla skurwysynów, którzy mówili, kurwa, że puste pudełka sfilmowałem. Patrzcie, chuje jebane, kurwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli.
Bogactwo część główna, skurwysyny!
Czy widzicie chuje, jak to wygląda? Jesteście zwykłymi śmieciami.
Będę grał w grę.
Czy Wiedźmin 3 najlepszy? Możesz ścisnąć trochę tureckiej tej kultury, może?
W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak przerobić stary blender na domową maszynę do waty cukrowej. Wata cukrowa na wiertarce, au!
Komentarze są niezłe o mnie, że ty chuju bonzo. Kurwa, nie jesteście poważni. Jesteście kurwa gnojami jebanymi. Zobaczymy, czy jesteście takie cwaniakami.
Stoję właśnie przed samochodem i chciałbym pokazać, w jaki sposób najlepiej startować ze świateł, aby nie dawać szans naszym przeciwnikom na drodze. Pokażę wam, jak wygląda przyspieszenie od 0 do 100 w moim aucie.
Ej, ej, światło gaśnie, widziałem koniec i jak się zacznie. Undo, undo, dajcie pauzę. Undo, Michał, undo.